Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Ostatnio przeczytałam bardzo ciekawy cytat i teraz się nim z Tobą podzielę. Jeśli Twój umysł nie będzie znał celu, to emocje Ci zniszczą. To, co robisz na co dzień, albo przybliża Cię do realizacji celów, albo oddala. No właśnie. Świadomość celu, tego, co chcesz w życiu robić, można powiedzieć, że napędza Cię do działania, nadaje Twojemu życiu sens. A w sytuacji, kiedy nie planujesz, nie wiesz, co tak naprawdę chcesz w życiu robić, wzbudza w Tobie niepokój. Twój umysł podpowiada Ci różne scenariusze i stajesz się z tego powodu nieszczęśliwy. Szukasz tego swojego sensu, powodu, dla którego jesteś tutaj na świecie. I oczywiście nie od razu, można powiedzieć, wpadniesz na to, co jest Twoim sensem życia, co chcesz robić, co nadaje sens, ale nigdy tego nie odnajdziesz, jeśli nie będziesz działać, jeżeli nie nadasz tego właściwego kierunku, jeżeli nie będziesz popełniał błędów, bo to też jest istotne. To, że wyznaczasz sobie jakiś cel, nie osiągasz go, albo po osiągnięciu okazuje się, że to nie było to, też powoduje, że zaczynasz wytyczać te właściwe cele, czyli poprzez te pomyłki, porażki, które się zadzieją w życiu, obierasz właściwy kierunek. I to jest znacznie lepsze niż brak jakiegokolwiek celu. No bo wtedy, kiedy ty nie dajesz swojemu umysłowi powodu, dla którego miałby iść jakąś konkretną drogą, wyznaczać ci działania, to on będzie błądzić albo będzie ci podpowiadał takie rzeczy, które będą cię hamować w jakimkolwiek działaniu. Będziesz sfrustrowany, zmęczony, będziesz żył w poczuciu, że inni tak wiele osiągnęli, a ty jeszcze nic. Więc zastanów się, co ty możesz już teraz zrobić, żeby w jakiś sposób to zmieniać, żeby tymi małymi krokami dzień po dniu podsuwać swojemu umysłowi, w którym kierunku macie podążać. To jest istotne, to jest ważne. I to jest znacznie lepsze niż nierobienie nic. Więc zastanów się, jak to w tym momencie wygląda u Ciebie. Czy już masz cel? Czy wiesz, co chcesz osiągnąć? Czy jeszcze jesteś na tym etapie poszukiwania? Ale zaznaczam, że to poszukiwanie i dążenie do celu jest znacznie lepsze niż pozostawienie tego samemu sobie. To do niczego Cię nie doprowadzi, jedynie do frustracji, zniechęcenia coraz większego. Więc zacznij sam wyznaczać, próbować, działać. Bo o to w tym wszystkim przede wszystkim chodzi, żeby znaleźć swoją drogę. Trzymam kciuki. Cześć!